Wydała swój owoc.
Poświęcone zostały też dożynkowe wieńce, tradycyjny symbol ofiarowania Bogu tego, co zebrano z pól, ogrodów i sadów.
Przymrozki spowodowały pewne straty w gospodarstwach rolnych, przede wszystkim w tych roślinach, które są narażone na przymrozki, ale jakoś to wszystko, jak przyroda potrafi, czyli nadrobiła wszystko. Aczkolwiek mogę powiedzieć, że pierwszy raz się chyba spotykam, że bobik został już koszony w sierpniu. O klęskach nie słyszałem, aczkolwiek w pewnym rejonie naszego, naszej gminy nastąpiło małe gradobicie i tu właśnie były duże straty w bobiku.
Reszelskie dożynki połączone były z Równianką, ósmym już festiwalem kultury ludowej. Podziękowanie Bogu i oczywiście wspólne świętowanie połączone z zabawą to zawsze idzie w parze podczas uroczyście obchodzonych dożynek. Zatem korowodem ulicami miasta mieszkańcy Reszla prosto z kościoła przeszli na reszelski plac, gdzie czekała już na nich scena. A na dobry początek obrzęd dożynek, mazurska kosaczewina w roli głównej i plon według Karola Małka.
Otwarzajże, panie, szeroko twe wrota, bo do ciebie idzie wszystka wspólrobota. Plon jesieny plon.
Polskie rolnictwo składa się z dwóch segmentów. Nowoczesne, wielkoobszarowe gospodarstwa, które produkują e, dla przemysłu rolno-spożywczego i małe gospodarstwa rodzinne, których dalszy sens istnienia stoi pod znakiem zapytania.
Na którym to polu zaczniemy, panie gospodarzu? Pewnikiem na Dalnicach, co? Tak, Michale, najsamprzód tam, a potem przejdziecie na Rudki i na Ziny. Jeno dopatrz tam, Michale, żebyś ta dobrze czysto siekli.
Pomysłem na ich funkcjonowanie jest rozwinięcie tego drugiego segmentu, który w Polsce za P R L-u był tłamszony, a za wolnego rynku też jest marginalizowany poprzez rozwój chociażby wielkoobszarowych, wielkopowierzchniowych sklepów, gdzie dominuje żywność przemysłowa. Uruchomienie na większą skalę produkcji tej żywności to jest pomysł na utrzymanie tych gospodarstw, na nowe miejsca pracy, na źródło ich dochodów. Dlatego tak wielką wagę przywiązujemy do wsparcia tego potencjału, który kryje się w czterdziestu dwóch tysiącach indywidualnych gospodarstw rolnych na Warmii i Mazurach.
Zgodnie z tradycją i staropolskim zwyczajem przedstawiciele rolników z gminy Reszel, czyli starostowie dożynek, ofiarowali burmistrzowi, a w tym przypadku gospodarzowi dożynek, wielki bochen chleba. Dzielili się też chlebem z wszystkimi uczestnikami dożynkowego święta. Dożynki były dobrym momentem, by uhonorować wyróżniających się rolników. Wręczono medale zasłużone dla rolnictwa i tytuły Rolnik Roku dwa tysiące czternaście.
Jaki sprzęt pracuje obecnie na gospodarstwach i jak się zmieniają przede wszystkim obejścia. Już nie ma przewalających się płotów, nie ma pokrzyw w siatkach, w, w sztachetach. To wszystko Idzie w dobrym kierunku, wieś się rozwija, potrafi, potrafi zagospodarować te środki, ale przede wszystkim na wsi zaczęła się odradzać samorządność. Gdzieś w pewnym momencie po tych przemianach, gdzie były koło, koła gospodyń wiejskich, były prym, prowadziły, wiodły, był taki przestój. Wieś się zamknęła, nie była otwarta, ale wprowadzenie funduszu sołeckiego, gdzie mają własne środki, mają do, dysponują tymi środkami, powoduje to, że zaczęło to się odradzać, powstają stowarzyszenia, są robione festyny i to jest ten plus, ta wartość dodana, z której należy się cieszyć.
W konkursie na dożynkowy wieniec pierwszą nagrodę otrzymała wieś Pieckowo, drugie miejsce wieś Robawy, a trzecie Zawidy. Dzięki unijnemu dofinansowaniu i wsparciu burmistrza Reszla Marka Janiszewskiego mieszkańcy gminy świętowali niemal cały dzień. Ludowa muzyka, taniec i śpiew królowały na scenie Równianki, która i tym razem mieniła się kolorami folkloru.
Potocz się wianeczku, cztery świata strony, cztery świata strony, na szczęście, na zdrowie, na te bujne plony, na szczęście, na zdrowie, na te bujne plony.
Generalizując, można powiedzieć, że rolnicy na Warmii i Mazurach dobrze odnajdują się w realiach Unii Europejskiej, funkcjonowania Polski jako kraju, który jeszcze dwanaście lat temu był per saldo importerem żywności. Więcej sprowadzaliśmy z zagranicy niż wysyłaliśmy za granicę, a po tym okresie Polska sprzedaje za granicę dwadzieścia, za dwadzieścia miliardów euro. To pokazuje, jak bardzo poszliśmy do przodu, jeśli chodzi o potencjał naszego rolnictwa. W tym jest część udziału rolnictwa Warmii i Mazur.
Gospodarzem Równianki jak co roku był rodzimy folklorystyczny zespół śpiewaczy Reszelanie, a podczas tych dożynek oprócz Reszelan na scenie gościli zespół pieśni i tańca Ełk z Ełku, zespół folklorystyczny Węgojska Stróżka z Węgoju koło Biskupca, zespół śpiewaczy Warmianki Sępopolskie z Sępopola, zespół pieśni i tańca Puszcza Zielona z Łysych oraz zespół pieśni i tańca Dąbrowa z Dąbrówna.
Pomysł w ogóle zrodził się w momencie pomysłu, że wróciły do Reszla dożynki. A wiadomo, że równianka jest tym elementem dożynek, że powstał pomysł na stworzenie Festiwalu Kultury Ludowej. Twórcy ludowi, zespoły, śpiewacze, kapele ludowe, to wszystko właśnie miało przypomnieć nam tego ducha warmińskiego, który kiedyś praktycznie był na naszym terenie, a wiadomo, Warmiacy albo wyjechali do Niemiec, albo pomarli. Praktycznie my zostaliśmy tylko i kultywujemy tę tradycję.